Niemcy wraz z innymi partnerami NATO wysłali zespół rozpoznawczy na Grenlandię. Celem jest zbadanie możliwości zapewnienia bezpieczeństwa w obliczu zagrożeń ze strony Rosji i Chin w Arktyce. Tak czytamy w oświadczeniu niemieckiego Ministerstwa Obrony. Odbywa się to na zaproszenie i pod kierownictwem Duńczyków. Wiemy, że w porozumieniu z Danią trzynastu żołnierzy Bundeswehry najpierw dotrze do Karup w Danii i że potem, korzystając z oferty Duńczyków, w piątek wspólnie z duńską ekipą i innymi partnerami poleci na Grenlandię. Lot ten ma odbyć się cywilnym duńskim samolotem. Naszym zdaniem wspólny lot jest silnym znakiem naszej jedności, czytamy w oświadczeniu niemieckiego resortu obrony. Strona niemiecka zaznacza, że kolejni sojusznicy wezmą udział w misji rozpoznawczej. Minister obrony Niemiec Boris Pistorius zaznacza, że Rosja i Chiny coraz częściej wykorzystują Arktykę do celów wojskowych, podważając tym samym swobodę transportu, komunikacji i handlu i że NATO nie pozwoli na to i będzie nadal opowiadać się za międzynarodowym porządkiem opartym na zasadach. Moim zdaniem kluczowe znaczenie ma bardzo dobra koordynacja naszych działań w ramach wspólnych badań na Grenlandii pod przewodnictwem Danii w ramach NATO, zwłaszcza z naszymi partnerami z U S A, podkreślił niemiecki polityk. Według informacji Spiegla zaproszenie do uczestnictwa w tej misji strona niemiecka miała otrzymać wczoraj i niemal od razu zdecydować się na jego przyjęcie. To, że dochodzi do tego zaledwie kilkanaście godzin po wizycie szefa dyplomacji Danii i szefowej dyplomacji Grenlandii w Waszyngtonie, pokazuje, jak wielkie znaczenie ma to, co dzieje się wokół Grenlandii, a wszystko po zapowiedzi prezydenta Donalda Trumpa, że o możliwym scenariuszem jest zbrojne przejęcie przez Stany Zjednoczone Grenlandii. No, czołowi niemieccy politycy, w tym szef M S Z-u Johann Wadephul, deklarowali w odpowiedzi na te zapowiedzi, że o przyszłości Grenlandii powinni decydować Grenlandczycy oraz Duńczycy.